Czy odczuwasz ból pleców, który przechodzi w dół nóg? Czy boli cię wstawanie, chodzenie, nawet spanie? A twoje kolana blokują się, puchną lub wydają dźwięki, gdy wchodzisz po schodach? Jeśli kliknąłeś ten film, to dlatego, że twoje ciało woła o pomoc. A może nikt ci jeszcze nie powiedział, że istnieją proste, niedrogie produkty spożywcze, które mogą złagodzić ten ból każdego dnia. Bezpośrednio do przyczyny, bez leków lub operacji. Ale uważaj, musisz wiedzieć, które pokarmy faktycznie działają, ponieważ to, co jesz, może powodować dalsze zapalenie stawów i nerwów i sprawiać, że ból stanie się przewlekły. W tym filmie dowiesz się, trzy najlepsze naturalne produkty spożywcze, które wzmacniają nogi, chronią kolana i pomagają zmniejszyć ten nieznośny ból, który zaczyna się w dolnej części pleców i promieniuje do stóp. Nie jesteś sam. Tysiące osób po sześćdziesiątym roku życia pokonuje ten cykl bólu i osłabienia, po prostu dokonując właściwych wyborów żywieniowych. Zostań ze mną do końca, bo rozwiązanie może być o wiele bliższe i smaczniejsze niż myślisz. Znasz ten ból pleców, który zaczyna się jako łagodny dyskomfort, a potem nagle zdaje się przechodzić na całą nogę. Wiele osób nazywa to rwą kulszową, podczas gdy inni po prostu mówią, to po prostu starzenie się. Ale prawda jest taka, że to nie tylko wiek. To twoje ciało próbuje ci powiedzieć, że jest zmęczone, rozpalone i że coś musi się zmienić. Kiedy pojawia się ten ból, nie pojawia się sam. Zazwyczaj towarzyszy mu osłabienie nogi, strach przed upadkiem i uczucie, że nogi mogą się w każdej chwili poddać. A potem wszystko zaczyna się zmieniać. Zastanawiasz się dwa razy, zanim wyjdziesz z domu. Unikasz wchodzenia po schodach. Chodzisz wolniej, opierasz się o meble. A to, co kiedyś było proste, jak wstanie z łóżka lub podniesienie czegoś z podłogi, staje się wyzwaniem. To nie jest normalne. Nie powinno tak być. Problem polega na tym, że większość ludzi przyzwyczaja się do bólu. Akceptują go jako część życia. Ale nie musi tak być. Nie musisz z nim żyć każdego dnia. A może próbowałeś wszystkiego, leków, maści, gorących kompresów, ale ulga nie trwa długo, prawda? Ponieważ to, co kryje się za tym bólem, jest głębsze. To stan zapalny, który rozwija się powoli, dzień po dniu, nie wydając żadnego dźwięku, aż pewnego dnia krzyczy. A kiedy krzyczy, ciało się wyłącza. Dlatego rozwiązanie nie może być tylko tymczasowe. Musi zacząć się od wewnątrz. Musi działać u źródła problemu. Teraz wyobraź sobie swoje ciało jako stary dom. Jeśli główne belki są osłabione, wszystko zaczyna skrzypieć. Ból to skrzypienie. To, czego potrzebujesz, to wzmocnienie tej struktury. A jednym z najprostszych, najskuteczniejszych sposobów i jednym z tych, który wiele osób ignoruje, jest jedzenie. Dokładnie tak. To, co kładziesz na talerzu, może być tym, czego brakuje, aby zapobiec bólowi pleców i sprawić, że nogi znów poczują się jędrne. Nie mówimy o skomplikowanych dietach, ani o cudach z dnia na dzień. Mówimy o małych, ale potężnych wyborach, pokarmach, które działają jak naturalne środki przeciwzapalne, pomagające mięśniom i stawom się regenerować, które dodają siły, zamiast zwiększać ból. I możesz myśleć, och, ale czy to zadziała w moim przypadku? Odpowiedź brzmi tak, szczególnie jeśli czujesz, że twoje ciało od jakiegoś czasu woła o pomoc. Ile razy powstrzymywałeś swój ból w milczeniu, aby nikogo nie martwić? Ile razy uśmiechałeś się na zewnątrz, ale w środku chciałeś po prostu położyć się i zapomnieć o dyskomforcie? To nie słabość, to zmęczenie. Zmęczenie walką z czymś, co wydaje się nie mieć końca. Co gdybym ci powiedział, że twoje ciało ma jeszcze rezerwę siły, że może zareagować, poprawić się, odzyskać siły, jeśli otrzyma odpowiednie paliwo? Ponieważ istnieje sposób, aby to odwrócić nawet po sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, osiemdziesiąt. Pierwszym krokiem jest rozpoczęcie dbania o siebie od wewnątrz. A najlepsze jest to, że nie musi to być drogie ani skomplikowane. Nie potrzebujesz cudownych przepisów ani trudnych kuracji. Musisz po prostu nauczyć się, jak dać swojemu ciału to, o co cicho prosi. Ulgę, siłę, odżywianie. A to może zacząć się od prostej zmiany w diecie. Mała poprawka tu, kolejna tam i za kilka dni twoje ciało zacznie reagować. Pomyśl o tym. Czyż nie byłoby miło obudzić się i poczuć, że twoja noga jest twardsza? Że twoje kolano nie boli, gdy wstajesz? Że możesz dojść do rogu bez uczucia sztywności? To możliwe. A wszystko zaczyna się od decyzji, aby zadbać o siebie, nie jutro, ale dziś. Ponieważ czas mija, życie mija, a to, o co nie zadbasz teraz, może cię później kosztować więcej. Twoje ciało jest twoim najwierniejszym towarzyszem. Czeka tylko, aż spojrzysz na nie z większą miłością i od tego momentu zrozumiesz, co naprawdę może pomóc. Które pokarmy działają, dlaczego działają i jak włączyć je do swojego codziennego życia. Czas zadbać o siebie ze świadomością, miłością i strategią, ponieważ życie z bólem nie jest przeznaczeniem. To tylko znak, że nadszedł czas na zmianę. Właśnie w tym miejscu wiele osób się gubi. Zaczynają zmieniać dietę, ale nie wiedzą, od czego zacząć. Wiesz, że potrzebujesz czegoś, co pomoże ci od wewnątrz, ale nie jesteś pewien, co naprawdę robi różnicę. I spójrz, jeden z największych sekretów kryje się w morzu. Może się to wydawać proste, ale łosoś ma coś, czego nie ma większość produktów spożywczych. Zwalcza ciche zapalenie, które niszczy stawy. A kiedy mówimy o bólu, który zaczyna się w plecach i biegnie wzdłuż nóg, lub o tym ukłuciu w kolanie, które uniemożliwia chodzenie, za tym wszystkim stoi zapalenie. Wiele osób uważa, że ból pochodzi jedynie z naturalnego zużycia organizmu wraz z wiekiem.
I tak, czas zbiera swoje żniwo. Ale to, co najbardziej boli stawy i nerwy, to ukryty stan zapalny, taki, którego nikt nie widzi, ale który pali w środku. Łosoś z jego silnymi kwasami omega trzy działa jak naturalny strażak w twoim ciele. Gasi ten niewidzialny ogień i przynosi ulgę tam, gdzie leki często jedynie maskują objawy. Wyobraź sobie swoje ciało jako starą maszynę, która wciąż może dobrze funkcjonować, ale potrzebuje specjalnego oleju, aby przestać hałasować. Ten olej to dokładnie to, co zapewnia łosoś. Pomaga smarować stawy, poprawia krążenie krwi i zmniejsza obrzęk w miejscach, w których ból ma tendencję do koncentrowania się. To tak, jakby dać ciału szansę na ponowne oddychanie, bez bólu, bez nacisku, bez szarpnięć przy każdym ruchu. A najlepsze jest to, że nie musisz jeść łososia codziennie. Wystarczy włączyć go do diety kilka razy w tygodniu, a zaczniesz zauważać różnicę. Kawałek łososia na lunch, zamiast ciężkiego mięsa lub smażonych potraw, może być ogromnym krokiem w kierunku ulgi. To nie jest chwilowa moda ani dieta cud. To mądry, świadomy wybór, który koncentruje się na tym, czego najbardziej potrzebujesz. Mniej bólu i większej swobody ruchu. Wiele osób mówi, ach, ale łosoś jest drogi. Tak, może tak być w niektórych miejscach, ale pomyśl o koszcie stania w miejscu, niemożności chodzenia stabilnie, polegania na innych, aby wstali z krzesła. Koszt bólu jest zawsze wyższy, a dziś są bardziej przystępne cenowo wersje, nawet mrożone, które zachowują wiele korzyści. Kiedy zastanowimy się, co to oznacza dla jakości twojego życia, wszystko się zmienia. Zasługujesz na to, by chodzić bez strachu, siedzieć bez uczucia ukłucia w dolnej części pleców, budzić się i nie potrzebować dziesięciu minut na rozciąganie ciała i wstawanie z łóżka. Łosoś pomaga w tym procesie, ponieważ działa bezpośrednio tam, gdzie zaczyna się ból w stanie zapalnym, a redukując ten proces w ciele, pozwala mięśniom znów poruszać się łatwiej, nerwom przestać krzyczeć, a ciału zacząć się regenerować. Powoli, tak, ale systematycznie. Ci, którzy doświadczają tej zmiany, są często zaskoczeni. Ból, który wydawał się być częścią ich rutyny, zaczyna powoli zanikać. Na początku mniej im dokucza, potem znika po kilku dniach, a z czasem staje się tylko wspomnieniem trudnego okresu, który już mamy za sobą. A co w tym wszystkim najlepsze? To samo ciało wyzdrowiało z odpowiednią pomocą, z odpowiednim paliwem. Bez cudów, bez przesady. Po prostu z mądrością. Nie chodzi o zastąpienie leków rybą, chodzi o zapewnienie organizmowi potrzebnego mu zastrzyku energii, aby leki były mniej częścią twojej rutyny. Łosoś jest jednym z tych sojuszników, których czas szanuje. Nie obiecuje cudów, ale zapewnia coś jeszcze lepszego – stałość. A to, gdy masz ponad sześćdziesiąt lat, jest warte swojej wagi w złocie. Zapalenie może wydawać się niewidzialnym wrogiem, ale daje ci znaki. Sztywne nogi, skrzypiące kolana, ból, który nie ustępuje. Wszystko to jest tym, co twoje ciało prosi o pomoc. A gdy zaczniesz uważnie słuchać, odpowiedź pojawi się w prosty sposób, jak jedzenie, które przynosi ulgę. Zaufaj mi, małe zmiany przynoszą duże zmiany. Musisz tylko wykonać pierwszy krok, a w tym przypadku zaczyna się on w kuchni. I ciekawe jak, gdy zaczynamy dbać o nasze ciała, jedząc takie produkty jak łosoś, szybko zdajemy sobie sprawę, że nasze ciała reagują. To tak, jakby mówiły: dziękuję, że o mnie pamiętasz. Ale to nie koniec, ponieważ równie ważne jak łagodzenie stanów zapalnych jest wzmacnianie tego, co już jest zużyte. A gdy mówimy o zmęczonych stawach i mięśniach, które nie mają już tej samej siły, jest trochę zieleni, która może zmienić zasady gry. Szpinak. Możesz kręcić nosem na samo wspomnienie tej nazwy i to jest w porządku. Wiele osób dorastało myśląc, że szpinak to coś, co można jeść tylko w kreskówkach lub dla osób, które chcą być na diecie. Ale prawda jest taka, że to jedzenie ma prawdziwą i głęboką moc, szczególnie dla tych, którzy czują, że ich nogi nie podtrzymują już ciała tak, jak kiedyś. Jeśli kolana odmawiają ci posłuszeństwa lub się blokują, jeśli czujesz, że musisz się o coś oprzeć, aby wstać, wtedy właśnie wkracza szpinak. Jest bogaty w magnez i witaminę K, dwa składniki odżywcze, które działają jak zespół rezerwowy w twoim ciele, podczas gdy magnez pomaga rozluźnić mięśnie i zapobiega bolesnym skurczom, które pojawiają się znikąd. Witamina K działa na twoje kości i stawy, pomagając przywrócić elastyczność i wzmocnić struktury, które wspierają twoje ruchy. Innymi słowy, działa zarówno u podstawy, jak i wokół podstawy. Pomyśl o tym w ten sposób. Szpinak jest jak dyskretny przyjaciel, który niewiele mówi, ale kiedy się pojawi, może rozwiązać wszystko. Nie jest efektowny, nie jest drogi i nie wymaga wymyślnych przepisów. Wystarczy, że często będziesz go włączać do swojej diety, do sałatek, gulaszów, a nawet soków, a twoje ciało zacznie ci dziękować. A co najlepsze? Działa cicho, nie wpływając na kubki smakowe, ale robi ogromną różnicę dla zdrowia twoich nóg. Teraz wyobraź sobie, że budzisz się i czujesz, że twoje nogi są jędrniejsze, że kiedy wstajesz z łóżka, nie czujesz tego ciągnięcia w kolanie, że możesz iść do kuchni bez konieczności trzymania się ścian. To może wydawać się mało ważne dla tych, którzy nie odczuwają bólu, ale dla tych, którzy cierpią, to ogromne zwycięstwo. A szpinak jest jednym z tych sojuszników, którzy mogą pomóc ci osiągnąć to naturalnie, bezpiecznie i nieprzerwanie. Oczywiście samo w sobie nie czyni cudów, ale w połączeniu z właściwymi wyborami, takimi jak łosoś i inne produkty spożywcze, które omówimy później, staje się częścią potężnej rutyny.
Rutyny samoopieki, w której wybierasz odżywianie swojego zdrowia zamiast bólu, ponieważ nadchodzi czas, gdy męczy nas czekanie na rozwiązania, które nigdy nie nadejdą. I zdajemy sobie sprawę, że być może odpowiedź leży w prostocie. Ile razy słyszałeś, że musisz ćwiczyć, brać suplementy, używać maści i nic nie działało? Cóż, to prawda. Co jeśli przed tym wszystkim potrzebowałeś dać swojemu ciału odpowiednie elementy budulcowe, aby odbudować to, co zostało osłabione przez czas? Szpinak spełnia to, odżywia, chroni, regeneruje. I robi to bez skutków ubocznych, bez wysiłku, bez komplikacji. Może myślisz, że jest za późno, że te bóle są już częścią tego, kim jesteś. Ale nie daj się zwieść, twoje ciało ma pamięć siły, a kiedy zaczniesz je karmić w odpowiedni sposób, ono pamięta, reaguje, reaguje i z czasem staje się lepiej, nie z powodu szczęścia, ale dlatego, że zdecydowałeś się dać mu to, czego naprawdę potrzebowało. Szpinak może nie jest najbardziej pożądanym pożywieniem na targu, ale z pewnością jest jednym z najważniejszych dla tych, którzy chcą znów pewnie chodzić, zginać kolana bez bólu i żyć bez ciągłego strachu przed zatrzymaniem się na środku drogi. Położenie go na talerzu jest jak zasadzenie siły i zbieranie wolności. Wolności, na którą zasługujesz, a zaczyna się ona od tego, co jesz. A skoro mowa o produktach, które działają cicho, ale odmieniają ciało od środka, nie możemy ignorować starego znajomego z naszej kuchni, czosnku. Tak, to prawda. Ten składnik, którego wiele osób używa tylko do przyprawiania ryżu lub mięsa. Ale mało kto wie, że ten mały biały ząbek ma niemal leczniczą moc. Kiedy zaczniesz włączać do diety produkty takie jak szpinak, twoje ciało zacznie wykazywać oznaki poprawy. I tu właśnie wkracza czosnek, jako strategiczne wzmocnienie w tej niewidzialnej walce z bólem. To takie proste, że większość ludzi to nie docenia. Ale czosnek jest naturalnym środkiem przeciwzapalnym, który jest silny, skuteczny i co najważniejsze niedrogi. Działa bezpośrednio na krwiobieg, usuwając stan zapalny, który powoduje ból kolan i nóg. Czy znasz to uczucie pieczenia, które przechodzi od dolnej części pleców do stóp, albo mrowienie, które pojawia się znikąd? Cóż, wiele z tych odczuć jest podsycanych przez małe wewnętrzne stany zapalne, które czosnek zwalcza mistrzowsko. I to nie wszystko. Czosnek poprawia również krążenie, a gdy krew płynie lepiej, transportuje więcej składników odżywczych i tlenu do nerwów i stawów, pomagając w rekonwalescencji. To tak, jakby otwierał ścieżki w ciele, odblokowując ścieżki, które były zatkane przez stan zapalny.
Dzięki temu to, co kiedyś było stałym bólem, zaczyna stawać się tylko sporadycznym utrapieniem, a następnie z czasem może zniknąć na dobre. Najbardziej imponujące jest to, że wszystko to dzieje się stopniowo, bez rozgłosu, bez skutków ubocznych. Kiedy zaczynasz spożywać czosnek każdego dnia, nawet w małych ilościach, dajesz swojemu ciału cenne narzędzie do walki z zużyciem i zniszczeniem spowodowanym przez lata. Nie da ci supermocy, ale przywróci twojemu ciału zdolność, którą kiedyś miało, reagowania, leczenia i ochrony. Możesz się zastanawiać, ale czy tak proste jedzenie może to wszystko zrobić? Tak, może. Sekret tkwi w konsekwencji. Nie ma sensu jeść czosnku raz w tygodniu i oczekiwać cudu. Efekt przychodzi wraz z nawykiem, z codziennym wyborem dbania o siebie. A im bardziej będziesz temu wierny, tym bardziej twoje ciało zrozumie wiadomość. Czas zostawić ból za sobą i odbudować to, co zostało utracone. Co więcej, czosnek pomaga nawet zmniejszyć poziom kwasu moczowego, który również powoduje ból stawów, szczególnie kolan. Ten ostry, niemal tnący ból, który pojawia się, gdy zginasz nogę lub szybko wstajesz. Gdy ciało jest zapalone od wewnątrz, każdy ruch staje się bolesny. Ale gdy czosnek działa dzień po dniu, te bóle zaczynają tracić swoją siłę, a ty zyskujesz większą swobodę. Nie musisz jeść czosnku w czystej postaci ani w nadmiarze. Wystarczy go jeść w posiłkach, ale używanie go celowo, wiedząc, że jest tam nie tylko po to, by dodać smaku, ale by o ciebie zadbać. To zmienia wszystko, ponieważ kiedy jemy świadomie, nasze ciała rozumieją i reagują wdzięcznością. A wdzięczność w ciele przekłada się na mniej bólu, więcej ruchu i więcej spokoju. Ile razy przestałeś wychodzić, bo bałeś się bólu? Ile razy odwoływałeś plany, bo wiedziałeś, że twoje ciało nie wytrzyma? Czas odzyskać tę wolność, którą ból odbierał ci stopniowo, bez proszenia o pozwolenie. A zaczyna się to od szczegółów, jak choćby posiekany czosnek na talerzu. Mały na zewnątrz, ale ogromny w środku. Ból jest uporczywy, ale dyscyplina i troska są silniejsze. Czosnek reprezentuje dokładnie to, siłę, która nie krzyczy, ale zwycięża. Coś, co wydaje się małe, ale gdy podejmuje działanie, zmienia się. A w połączeniu z odpowiednimi produktami staje się częścią naturalnej armii, która jest u twego boku każdego dnia, gotowa oddać ci to, co ból próbował ci odebrać, twoją autonomię. A gdy nauczymy się ufać prostym produktom spożywczym, takim jak czosnek, zaczniemy zauważać, jak dużo łatwiej reagują nasze ciała. Ale łagodzenie bólu to tylko część podróży. Drugą częścią jest odzyskanie tego, co stopniowo traciliśmy, siły. A ta siła, która kiedyś wydawała się naturalna, teraz może wydawać się odległa. Dobra wiadomość jest taka, że może powrócić. A sposobem na to jest coś, co prawie każdy już ma w swojej kuchni. Fasola. Tak, te codzienne fasolki, które często pozostają niezauważone na talerzu, są czymś więcej niż tylko tradycją. Są potężnym źródłem roślinnego białka, żelaza i minerałów, które wspierają mięśnie i pomagają stabilizować stawy. A jeśli chodzi o ból pleców, kolan i nóg, musimy pamiętać, że słabe mięśnie pogarszają problem. Kładą cały ciężar na twoich już zużytych kościach i stawach. I tu właśnie tkwi niebezpieczeństwo. Kiedy mięśnie są silne, wspierają, podtrzymują i łagodzą nacisk na stawy. Ale kiedy są osłabione, cierpi całe ciało. I dlatego fasola wraz z soczewicą, ciecierzycą i grochem wchodzą jako niewidzialne, ale potężne wzmocnienie w tym procesie odbudowy. Karmią to, co cię podtrzymuje. Przywracają to, co czas próbował odebrać. Teraz zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, ile razy przestałeś chodzić do piekarni, bawić się z wnukiem lub tańczyć forru z powodu słabych nóg. Ile razy strach przed upadkiem przemówił głośniej niż wola życia. To nie jest słabość z twojej strony. To znak, że twoje ciało potrzebuje wzmocnienia, potrzebuje fundamentu, potrzebuje struktury, a struktura jest odbudowywana tym, co kładziesz na talerzu. I nie potrzebujesz nawet skomplikowanej diety. Wystarczy, że dodasz do obiadu filiżankę fasoli, użyjesz ciecierzycy w sałatce, urozmaicisz kolory talerza soczewicą lub groszkiem. Każdy z tych wyborów jest elementem budulcowym w odbudowie twojego dobrego samopoczucia, ponieważ nie ma sensu po prostu uśmierzać bólu, jeśli twoje ciało pozostaje słabe. Potrzebujesz stabilności, a stabilność pochodzi z wnętrza, z mięśni, z tkanek, które utrzymują twój szkielet w pozycji pionowej. Ponadto rośliny strączkowe są bogate w błonnik, który wspomaga trawienie i zapobiega gromadzeniu się toksyn, które dodatkowo zapalają organizm. Zapalone jelita bezpośrednio wpływają na ból stawów. To jak efekt domina. Jeden organ wpływa na drugi, aż wszystko zaczyna zawodzić. Ale dzięki zrównoważonej diecie organizm wraca na właściwe tory. Jak dom, który otrzymuje wzmocnienia w fundamentach, zanim się zawali. A najlepsze jest to, że wszystko to dzieje się z prostym jedzeniem, na które stać każdego, które jest już częścią naszej kultury i które trzeba po prostu docenić z innej perspektywy. Fasola to nie tylko dodatek, to leczenie, to siła, to narzędzie do odbudowy dla tych, którzy myśleli, że nie ma dla nich ratunku. Każda łyżka to krok w stronę bardziej aktywnego, bardziej stabilnego, swobodniejszego życia. Często przyzwyczajamy się do widoku naszych ciał, które nas zawodzą i myślimy, że to normalne.
że to tylko kwestia wieku, że tak po prostu jest, ale ciało jest jak roślina, która zwiędła i rozkwita na nowo, gdy otrzymuje wodę i światło słoneczne. Fasola i jej strączkowe siostry są częścią tej wody. Odżywiają nie tylko ciało, ale także przywracają poczucie bezpieczeństwa. A gdy zaczynasz czuć się jędrniej, stabilniej, nawet twoja pewność siebie powraca, ponieważ ból nie wpływa tylko na twoje ciało, podważa również twoje poczucie własnej wartości. Przekonuje cię, że nie możesz już tego robić. Ale co jeśli odkryjesz krok po kroku, że możesz, że możesz lepiej chodzić, stać pewniej, wychodzić z domu bez strachu? Wszystko zaczyna się od małych wyborów, które się sumują jak elementy układanki. A na końcu, gdy wszystko do siebie pasuje, ból nie jest już głównym bohaterem. Więc zanim pomyślisz, że jest za późno, spróbuj wzmocnić swoje ciało tym, co najlepsze, co ziemia ma do zaoferowania. Fasola, którą zawsze miałeś pod ręką, może być nowym początkiem, na który czekało twoje ciało, ponieważ odbudowanie siły jest możliwe i zaczyna się tam, gdzie najmniej się tego spodziewasz, na dnie talerza. Po odkryciu mocy naturalnego jogurtu, który wzmacnia kości i dba o zdrowie jelit, staje się jeszcze bardziej jasne, jak organizm potrzebuje równowagi w każdym szczególe. I tutaj pojawia się grupa żywności, która jest często pomijana, ale która może zrobić całą różnicę. Orzechy i nasiona. Są małe, ale ogromne w ochronie, jaką oferują nerwom, stawom i mięśniom, szczególnie dla tych, którzy żyją z bólem nóg, zablokowanymi kolanami lub tym ciągłym uczuciem fizycznego zmęczenia. Czy zauważyłeś kiedyś, jak małe rzeczy mogą zrobić całą różnicę? Tak jak śruba dokręcona we właściwym miejscu może utrzymać całą strukturę razem, orzechy i nasiona działają jak małe wzmocnienia za kulisami w twoim ciele. Zawierają dobre tłuszcze, przeciwutleniacze, selen, cynk i magnez. Niezbędne składniki odżywcze, które utrzymują twoje stawy nasmarowane, kości chronione, a nerwy w równowadze. Wszystko, czego potrzebujesz, gdy twoje ciało wykazuje oznaki zużycia i rozdarcia. Wiele osób uważa, że tego typu jedzenie to po prostu przekąska dla osób dbających o kondycję lub coś zbyt drogiego, aby włączyć je do swojej rutyny. Ale wystarczy jedna łyżka dziennie. Orzechów włoskich, nasion słonecznika, pestek dyni lub siemienia lnianego, aby zacząć odczuwać różnicę. A w połączeniu z poprzednimi produktami spożywczymi, które już znasz, efekt się mnoży. To jak tworzenie kompletnego zespołu. Każdy gracz ma swoją rolę, ale wszyscy współpracują ze sobą, aby pomóc ci w powrocie do zdrowia. A najciekawsze jest to, że te nasiona pomagają zmniejszyć ciche stany zapalne w organizmie. Znasz te dni, kiedy wydaje się, że ból jest bardziej intensywny, wszystko się zatrzymuje, a nawet oddychanie jest niewygodne.
Często wynika to z wewnętrznych procesów zapalnych, które te dobre tłuszcze mogą łagodzić. Działają jak naturalny filtr, oczyszczając nadmiar i przywracając spokój w organizmie. Pomagają również produkować kolagen, substancję, która nadaje stawom jędrność i elastyczność ścięgnom. Wraz z wiekiem nasze ciała produkują mniej kolagenu, co powoduje, że zaczynamy odczuwać trzaski, sztywność i ból. Ale gdy dostarczasz odpowiednie składniki, twoje ciało zaczyna produkować kolagen ponownie w małych ilościach, wystarczających, abyś poczuł różnicę, gdy chodzisz, wstajesz, a nawet kładziesz się. Pomyśl o tym, ile razy przestałeś się schylać, bo bałeś się, że nie będziesz w stanie wstać. Ile razy wahałeś się, czy wyjść z domu, bo kolana odmawiały ci posłuszeństwa. To nie tylko zmęczenie, to twoje ciało woła o wzmocnienie. A wzmocnienie nie musi przychodzić w postaci drogich kapsułek ani bolesnych zabiegów. Czasami przychodzi w formie czegoś prostego, chrupiącego, co mieści się w twojej dłoni. Inną zaletą orzechów i nasion jest naturalna energia, którą dostarczają. Kiedy ciało jest rozpalone i wyczerpane, zużywa dużo energii, aby utrzymać pozycję pionową i często czujemy się zmęczeni bez powodu, chcąc leżeć cały dzień. Te produkty pomagają przerwać ten cykl zmęczenia, oferując czyste paliwo, które odżywia, nie obciążając, które aktywuje nas, nie nadmiernie ekscytując. A wiesz, co jest jeszcze ciekawsze? Wiele osób twierdzi, że po kilku dniach jedzenia tego typu jedzenia odczuwają nawet poprawę nastroju, ponieważ gdy ciało jest w równowadze, umysł również to docenia. Ciągły ból wpływa na wszystko. Nastrój, poczucie własnej wartości, nadzieję. Ale gdy zaczynasz widzieć rezultaty, nawet jeśli są małe, to coś w tobie na nowo rozpala. Uczucie, że jest jeszcze czas, że twoje ciało wciąż może zareagować. Nie musisz stawać się kimś innym. Nie musisz zmieniać wszystkiego na raz. Musisz po prostu zrobić wystarczająco dużo, aby pokazać swojemu ciału, że jesteś po jego stronie. A garść nasion lub orzechów dziennie może być tym gestem, małym, ale potężnym, dyskretnym, ale transformującym, ponieważ czasami to, co leczy najbardziej, to nie hałas zmiany, ale cisza właściwych wyborów powtarzanych każdego dnia. A teraz, gdy znasz już właściwe pokarmy, zdajesz sobie sprawę, że twoje ciało po prostu czekało na znak ostrzegawczy, aby zacząć reagować. Może nikt ci tego dzisiaj nie powiedział, ale zasługujesz na życie bez bólu. Zasługujesz na to, aby wstawać z łóżka z pewnością siebie, chodzić bez strachu, zginać kolana bez blokowania. A wszystko zaczyna się od tych prostych wyborów, które robią całą różnicę, gdy stają się częścią twojej codziennej rutyny. Nie chodzi o dietę, chodzi o wolność. Nie chodzi o cuda, chodzi o systematyczność. Nie musisz robić wszystkiego naraz, ale musisz zrobić pierwszy krok. A jeśli ten film w jakikolwiek sposób ci pomógł, Nawet jeśli tylko z nową nadzieją, no to było warto. Skorzystaj i zostaw lajka, ponieważ pokazuje mi i YouTube, że ta treść ma wartość. A jeśli jeszcze nie jesteś subskrybentem kanału, zarejestruj się teraz, bo to dopiero początek. Co tydzień pojawiają się nowe treści tworzone z sercem, z myślą o tych, którzy chcą żyć z większym zdrowiem, większą lekkością i większą godnością. I zobacz, następny film może być dla ciebie jeszcze ważniejszy. Pokazuję w tysiąc dziewięćdziesiąt nim pięć cichych nawyków, które niszczą twoje kości i stawy. A ty nie zdajesz sobie z tego sprawy, to ostrzeżenie, które każdy powinien zobaczyć. Kliknij tutaj na ekranie i obejrzyj teraz. Ponieważ jeśli jest coś, czego nie możemy już marnować, to jest to czas.